W tym odcinku zostanę najbardziej przerażającą postacią i będę straszył graczy na moim serwerze n1mc.pl. Moi drodzy, dokładnie, mamy godzinę 21, a ja wpadłem na genialny pomysł. Jak widzicie, <laughs> jesteśmy na koncie 1001 error, czyli na koncie, którego był już odcinek na głównym kanale, gdzie to akurat straszyliśmy Kapilota. A dzisiaj postraszymy graczy na Rebornie. Tak jak mówiłem, jest 21, więc poziom obsrania zbroi może lekko wyskoczyć poza skalę. Ale kto by się przejmował, co nie? To nie mnie straszą, ja będę straszył. Także dobra, lecimy na RTP. Dzień dobry, Igor. I zróbmy tak. Pierw ja bym zaczął Summon Lightning Bolt. Ja bym postrzelał mu piorunami, żebym go nie trafił w niego, bo będzie lipa. Ma dźwięki wyciszone, czy co jest? O, on tu wejdzie. Tak tylko dla wyjaśnienia. Ta komenda, którą tak szybko wpisuję, czyli /v, pozwala mi się pojawiać oraz znikać. <laughs> Ty! <laughs> Pojawiłem mu się na dosłownie sekundę. Ty, wyszedł! Nie gadaj! O kurna, ej, jestem okropny. Igor, jak to oglądasz, <laughs> pozdrawiam cię i przepraszam. To będzie gruby odcinek, to będzie gruby odcinek. Pa, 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 teraz. <laughs> Admin mnie troluje. Co ty gadasz? Ej, nie mów tak. Postawmy dzwona. A wy możecie kliknąć w dzwona i zostawić suba, jak i łapkę w górę. Dokładnie. Szybkie wyżulenie suba i lajka. Pa, o kurna, czekaj, pa. Klikamy, pa, teraz. O kurna. Oj, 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 oj. Nie patrz, nie patrz. <laughs> Ale jestem okropny. Weźmy tabliczkę. Poczekaj, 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 tabliczka. Admin zawaku? Chyba chodzi o zawał. Tylko... Majster! Majster! Ty, zajumał, mamy kluczyka. Zawał! <laughs> No, chłopaki lekko obsranie, ale mają kluczyka. Dwa kluczyki nawet, ty, ej. Tepnijmy się do kogoś innego. O nie, ty, a on się topi. Ej, topisz się, kolego! Pa, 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 pa na to, pa na to. Ty, nie, nic! Ej, what? On mnie widział? Ty, czekaj, zróbmy mu boat. Nagle pojawimy mu łódkę, czekaj, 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 czekaj. Nie weźmy, wsiądźmy do niej. Błagam, na F5 płyń. No co jest? Ej, chłopie, no! No co jest, ty? O, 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 o! Czekaj, pa, pojawmy się. <laughs> No, jestem okropny. Weźmy mu kluczyka, dajmy. Masz kluczyka. On się mógł obsrać, no ej. Przepraszam, przepraszam. O! Dzień dobry. Chyba zadowolony, chyba zadowolony. Niech mu kluczyk służy, a my lecimy do kogoś innego. Obudzimy go? Halo, many, wstawaj. Pobudka. <laughs> Dobra, czekaj. Chwilę spokoju, chwilę spokoju. Co on robi? Ty, no uciekł do spawna. Mamy kluczyka dla niego. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Czekaj, pojawmy mu się. Dzień dobry, proszę, kluczyk. Będzie śmigane? Będzie śmigane kluczyk. Mam nadzieję, że będzie służył kluczyk. Ej, ty, podoba mi się, dobra. Ty, Uwik coś tak dziwnie kopie, ty. Jak my zaraz jeszcze cheatera złapiemy. Poczekaj, ty. Jezus, Uwik, Uwik. Ale będzie, ty. Ale patrz, przydzwoni, ale przydzwoni. Będzie, ale będzie dzwon, ale będzie dzwon.
Zasada nie kop się pod siebie zadziałała. Czasem nie warto kopać się pod siebie. Jak widzicie, macie takie skutki. A Wika nie ma. Czekaj, zadzwonimy mu. Rzuciłem mu slownessa. O kurna, ty! Lognął! Nie gadaj. On lognął. Jasny gwint, ty. Ty, bo ja graczy nam wypędzam z serwera, to nie tak miało działać. <laughs> Czekaj, weźmy, zróbmy tak, czekaj, ja mam pomysł. Weźmy niewidkę sobie włączmy. Ja moment tego nastraszymy, czekaj. Miecz za nie będzie latał. Ty. <laughs> O kurna, ty! Gdzieś w oddali, czekaj, tutaj gdzieś tak, czekaj, gdzieś on się będzie bił. To, kurde, gdzie on biegnie? On jest zdecydowany chłopak. No, co jest, no, kurna, czekaj. Jaki kurde mnie to bawi, jak mnie to bawi, jak mnie to bawi. Ale jestem okropny. Możecie napisać w komentarzach wasze pomysły na trollowanie graczy, bo ja się już wkręcam, ja się już wkręcam. Było udawanie, że nawołam admina, a teraz jakieś straszenie. Jeszcze godzinę 21:30, ty. Jasny gwint. <laughs> Dzwonimy. Dzwonek, szkoła, zesrałeś się. <laughs> Trzymaj, trzymaj kluczyka. Będzie śmigane, będzie śmigane. Ty, chłopie, uważaj, ty, bo dynka będzie. Ja mam pomysł, co zrobię, poczekaj. Przestraszmy cały serwer. Buhu, yo, <laughs> ale cringe. <laughs> Jestem za tobą. <laughs> Nie strasz to. <laughs> Nie obracaj się tylko. Spoko. Aha, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. <laughs> O kurna. Dobra, czekaj, tepnijmy się do kogoś. Czekaj, summon lightning bolt. <laughs> To siądzie. Nie obracaj się. Ale oni muszą, boję się. Czekaj, ty, pozasadźmy mu bombę. <laughs> I git napisze ci, aha, aha, aha. <laughs> Aha, dawaj klucze, aha, no tak. Dzień dobry, tylko cicho. Ty, ale ekipę, co to za ekipa, ty? Dam wam dwa epickie. Aha, aha, już się, oczy się zaświeciły. No tak, no tak, kluczyki, kluczyki. Wy tylko jednym myślicie, tylko kluczyka. Powiemy, to nie będzie kluczy. <laughs> Pyk i pyk. Ty. Tu jest brat Kapilota, czekajcie, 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 czekajcie. On taki cwaniak był. Ja mam pomysł, ty. Czekaj, nastraszmy go, pa. Milo 57K, obserwuję cię. <laughs> Nie uciekniesz mi. Jezu, ale mi cringe zjada, przepraszam was za ten cringe, przepraszam was. Naprawdę przepraszam, przepraszam. O, o, o! To ja bym tutaj zrzucił tym piorunem, ale ja się boję, że spalę coś. Duchy! <laughs> Nawet do cave'a nie wchodzę.
Dajmy mu kluczyka. Trzymaj, trzymaj kluczyka. O kurna, cofnął się, cofnął się, cofnął się, ty. Czekaj, będę tu, o kurna, pa, pa, pa. <laughs> On nie wchodzi. On obsrał. Czekajcie, gdzieś tak w oddali, o tu gdzieś. Ty nic? Ej, nic? Halo? Kolega ma... To ja idę stąd, my nie chcę stąd, my tu po prostu nie chcę. Szparach czemu? Pa, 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 pa teraz, pa teraz, co napisaliśmy mu? On stoi w miejscu, ty, on odszedł od kompa. Ciekawe, ile osób podejrzewa, że to jestem ja. Co tu się dzieje? Rudy grasz? Jaki rudy? <laughs> Kapilota wzywają? Ty, chłop kapilota wzywa. <laughs> Nieźle. <laughs> O shit! O shit! O shit! <laughs> Spanikowałem, ty. Coś napisał, zostaw mnie. Nie. <laughs> Nie no, pokażmy mu się. Dzień dobry. Trzymaj. Za to, że cię straszyłem, trzymaj tu kluczyka. Co napisze kolega? Napiszę na zawał. Boję się. Nie bój się. Spokojnie. Ja miły. <gasps> O shit, ale spadnie mu, ty. Ej, przepraszam, ty, jak on zginie, ty, ej, nie kop tego, nie niszcz tego. Ej, nie rób tego, przyjacielu. Ej, dobra, on musi widzieć go. Ej, Jezus, jeden blok. O kurna. Mogę się tak zniszczyć to. Ty nic? Żadnej reakcji? Nagle mu się pojawiłem, ty. Widziałem cię. <laughs> Jak chcecie też być trollowani, to wbijajcie na mój serwer n1mc.pl na każdy tryb, bo ja na każdym trybie mogę się nagle pojawić, potrolować kogoś, dać jakiegoś gifcika. Także wbijajcie na n1mc.pl, polecam. A my wróćmy do kumpla, tylko kumpel jest coś taki niemiły chyba, taki w sensie niechętny do zabawy tutaj. Jezus. Ej! To jedyny gracz, który ucierpiał w tym filmie. O, to ciekawe. Dajmy mu kluczyka. <laughs> Trzymaj kluczyka. Zielony, zielony 2137. Ej, dobra, papieska godzina.
Jeszcze jak?
O, mam pomysł, ty. Oh shit! Oh shit! Jak zawinął? Oh shit! Ja wiem, co ja zrobię, ty! Co? Ej, skąd ten Blaze? Ty, co się dzieje? <laughs> Dobra, jeździmy se. On to widzi? Tego, czekaj, invisibilia. Ej, nie niszcz mi, ej, nie niszcz, ej, zostaw! Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. Ty, czyli to jednak Jakub. Daj mu kluczyka, pyk. Co ty kombinujesz, kurna? <laughs> Nie, nie. <laughs> O nie! <laughs> Nie! Będzie kabum! Matko boska, matko boska. Ojca zwiało. Ty, ej, zniknął. Czyli Blaze to sprawka Jakuba była. To jest to, mamy to. Zagadka rozwiązana. Ja uważam, że trollowanie w postaci straszenia można zaliczyć. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to pamiętajcie, subik, łapka w górę, no i wbijajcie na mój serwer n1mc.pl, gdzie to będę was trollował. Także możecie zrobić coś ciekawego, więc do jutra, bo tak jak wiecie, trwa cały czas daily. Więc trzymajcie się, elu!